Całość baczność!
A wieczorami w prądach zatok noc liże morze słodką grzywą. Jak miękkie gruszki lato wiatrem sparzone jak pokrzywą. Przed fontannami perłowymi noc winogrona gwiazd rozdaje. Znów wędrujemy ciepłą ziemią, znów wędrujemy ciepłym krajem. Wędruję ścieżką od ciebie do ciebie, choć nie ma drogi poza górami. Już poza tobą świata nie dostrzegam, zawieszona między dwoma światami.
Czuwaj.
Tęsknię za tobą.
Czuwaj.
Czy może się druhna przedstawić jakoś, z jakiej drużyny druhna jest, skąd przyjechała?
Jestem drużynową 16 Stalowowolskiej Drużyny Harcerskiej Wykus, druhna Karolina Dyjewska i Stalowa Wola.
Aha, a który raz jesteś na hicie?
Piąty.
A jeszcze mam do ciebie pytanie, czy jesteś głodna?
Tak.
A czy jest coś, co byś zmieniła w hicie?
Raczej nie.
Nie?
Dobra. Chciałam powiedzieć, że fajnie by było, gdyby w kategorii solowej mogła występować chociaż jedna osoba, która występowała wcześniej z zespołem.
I ona taka w tej białej sukience, jak piękny ptak, który zapiera w piersi dech. Chwyciłem mocno jej obie ręce, oczarowany, zasłuchany w słodki śmiech. I cała w żaglach jak w białej sukience, jak piękny ptak, który zapiera w piersi dech. Chwyciłem mocno ster w obie ręce i żeglowałem zasłuchany w fali śpiew.
Czuwaj.
Czuwaj.
Możecie się przedstawić?
Agata.
Wampirek. Skąd jesteście i z jakiej drużyny?
Z Leżajska, z drugiej SDH Dżusy.
Okej, słuchajcie. Powiedzcie, jak się czułyście przed występem.
Tuptające bizonki.
Tak, było strasznie zimno i wszystkim tylko pokazywałyśmy rękami, jak jest zimno. I było zimno.
<laughs> Rzeczywiście.
Były tuptające bizonki i nadal są.
Okej, słuchajcie. A powiedzcie mi, jak smakowały wam drożdżówki, których w tym roku nie było?
Były przecudowne, po prostu w życiu takich nie jadłam. To były najlepsze drożdżówki, których nie było w moim życiu.
No.
Muszę się nauczyć je wyrabiać.
A boli cię gardło, Agata, po śpiewaniu?
Nie, nawet nie. Aż się dziwię.
Czuwaj.
Czuwaj.
Mogą się druhny przedstawić?
Druhna Ilona. Druhna Maria. Druhna Ewelina. Druhna Gabriela. Druhna Gabriela. Druhna Anka.
Iza.
<laughs> Druhna Patrycja.
Druhna Gabriela.
I z jakiej jesteście drużyny i jak się nazywa wasz zespół?
Pierwsza drużyna starszoharcerska z Białobrzeg imienia Olgi i Andrzeja Małkowskiej.
Okej, który raz jesteście na hicie?
Szósty.
Szósty już. To w takim razie powiedzcie, jakie jest wasze najmilsze wspomnienie z hitu?
Chyba tegoroczny.
Najbardziej się wam podobało tegoroczny hit?
Melodię zapisał kropelkami, harcerskim związał sznurem, sznurem, harcerską krajką strun, harcerską krajką strun. Melodię zapisał kropelkami, harcerskim związał sznurem, sznurem, harcerską krajką strun, harcerską krajką strun. Najpiękniej wiatr pada wiatr, tam gdzie nas nie ma, wieje wiatr. Najpiękniej wiatr pada wiatr, tam gdzie nas nie ma. Najpiękniej wiatr pada wiatr, tam gdzie nas nie ma, wieje wiatr. Najpiękniej wiatr pada wiatr, tam gdzie nas nie ma. Najpiękniej wiatr pada wiatr, tam gdzie nas nie ma, wieje wiatr. Najpiękniej wiatr Włada wiatr tam, gdzie nas nie ma. Najpiękniej wiatr, włada wiatr tam, gdzie nas nie ma, wieje wiatr. Najpiękniej wiatr, włada wiatr tam, gdzie nas nie ma.
Czuwaj.
Czuwaj.
Jak się nazywacie, do jakiej drużyny należycie?
Jesteśmy z 77. drużyny harcerskiej Kajman.
I co? No i jesteśmy z Hufca Ziemi Rzeszowskiej, tak?
Ziemi Rzeszowskiej.
Z Rzeszowa.
Z Rzeszowa.
Jak czułyście się przed występem?
No na pewno była trema, tak? I w ogóle.
Tak, i zdenerwowanie, że nie ogarniemy, albo nierówno będzie, albo coś, tak.
Coś nie wyjdzie. No.
Ale chyba nie było tak źle.
Tak mi się wydaje.
W tym roku tematem przewodnim hita są szanty. Czy bliskie wam są piosenki żeglarskie?
Nie.
Mi osobiście tak, bo żegluję trochę od niedawna, więc całkiem.